Cześć, tu Jarek z Delta One. Ostatnio dostaję wiele pytań odnośnie platformy, tego, jak czytam wolumen, jak zacząć i skąd w ogóle pobrać dane, jak tego wszystkiego używać. Więc w tym wideo i pewnie w kolejnych chciałbym być może dać Ci odpowiedzi na kilka z tych pytań. W tym dzisiejszym wideo omówię okno programu i pokażę, jak podłączyć dane end of day, czyli dzienne. Jeżeli nie potrzebujesz być może sprawdzać co chwilę notowań. No i zaczynamy. Strona ninjatrader.com, od tego trzeba byłoby zacząć. Tutaj wpisz swój adres e-mail. Ja tu podaję przykładowy adres, ty podaj właściwy, tak aby dostać dane prosto na Twoją skrzynkę, ale o tym będę więcej mówił w kolejnym odcinku. Klikam Yes, aby pobrać te dane w czasie rzeczywistym. Wypełniam przykładowy formularz i klikam na koniec Submit. Na kolejnej podstronie wybieram sobie NinjaTrader 8. Z tej wersji ja korzystam. Można pobrać też starszą dla testów. Ja nie będę na razie tego pobierał, bo już oczywiście mam. Niżej masz też poradnik Connection Guide, jak dokładnie sobie to ustawić u siebie na komputerze. Natomiast ja będę to pokazywał na moim przykładzie już na platformie. Nie musisz tego wszystkiego na razie znać, chociaż jest to dosyć proste. I jest też taka strona Kinetick, na której można pobrać te dane end of day, o których będę mówił dalej. I otwieram już sobie program NinjaTrader 8. To okno wygląda mniej więcej tak i składa się z kilku zakładek. W górnej części to, co należałoby najpierw zrobić, to zastać te dane end of day z serwisu Kinetick. A więc klikam zakładkę Connections.
Mam tutaj już kilka skonfigurowanych źródeł danych, ale ja wybiorę sobie te end of day, te darmowe dane, z których możesz zawsze korzystać. I zielona dioda informuje mnie już, że połączenie zostało nawiązane i mogę odpalić sobie jakiś wykres. A więc klikam na New Chart w górnym menu zakładek i w tym oknie wybieram Szukaj. Można przeszukiwać akcje, na przykład najprzerozmaitsza liczba instrumentów. Jak powiedziałem, akcje to mogą być kontrakty terminowe. U góry są te domyślne kategorie, także kryptowaluty. Ja wybiorę sobie na przykład Apple'a i w nowym oknie ustawień wykresu wybiorę sobie interwał dzienny, ponieważ tylko takie mogę korzystać, bądź ustawienia wyższe, czyli na przykład tygodniowy. Niżej liczba dni do załadowania, domyślnie są 365 dni w przypadku interwału dziennego, czyli tak naprawdę rok czasu na wykresie. Poniżej są to ustawienia typowo graficzne już do ustawienia wykresu, a także inne ustawienia markerów na przykład, które pokazują nam zawierane transakcje, ale tym już się nie będę skupiał dokładnie. No i mamy wykres. To, co jest tutaj ciekawe, to od lewej strony opcja wyboru instrumentu. Dosyć szybko można przeszukiwać w całej palecie instrumentów. Teraz mam ustawiony wykres dzienny i mogę przeszukiwać te wyższe. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby włączyć sobie dzienny wykres Apple'a, czy nawet roczny. Takie dane też mogę pozyskać i analizować sobie już bezpośrednio w programie, a nie na przykład w jakimś webowym rozwiązaniu. Cała paleta analityczna jest tutaj dostępna z tego programu. I sczytało mi tutaj dane nawet z lat 90. Teraz sobie powiększam bądź pomniejszam, klikając lewym przyciskiem myszy na dacie. Ale powrócę już do dziennego wykresu.
Tak jak manipulowałem sobie na osi wykresu daty, teraz przesuwam w górę i w dół na osi ceny. I na przykład z kontrolem, klikając lewy przycisk myszy, mogę przesuwać się w górę i w dół po cenie właśnie z takim przybliżeniem, nie tracąc nic na jakości. To czasami się przydaje także, aby szybko sobie manipulować z ceną. Otworzę sobie kolejny wykres. Niech to na przykład będzie tym razem jakiś kontrakt terminowy, na przykład na euro, euro futures, i cały czas operuję na danych end of day. Klikam OK, aby otworzyć nowy wykres i jak widzisz, kolejne okna są osobno osadzone. Każde z nich można dokować w innym miejscu na pulpicie. Są one niezależnie od okna programu, bo tak naprawdę mamy tutaj wiele okien tej aplikacji i w przeciwieństwie na przykład do MetaTradera, gdzie posługujemy się w jednym oknie aplikacji, tak tutaj można dowolnie rozciągać sobie te wykresy, co ułatwia przede wszystkim pracę na wielu monitorach. Do instrumentu mogę dobrać się z okna wykresów, wpisując bezpośrednio jego ticker z klawiatury. Oczywiście trzeba byłoby je wcześniej znać. Teraz wpisałem kasowy indeks S&P 500, wykres dzienny, ale jak wczytam sobie roczny, to też aż zaczytało mi dane od 1980 roku. Ja korzystam z tego wykresu, żeby obejrzeć sobie luki. Natomiast już kontrakt terminowy, wpisałem teraz czerwcowy, będzie miał mniej tych danych, więc przejdę już na dzienny wykres. I mamy też kilka różnych opcji wyborów wykresów, różne rodzaje, te standardowe, może mniej standardowe, ale ciekawszy jest Equivolume, czyli ten, który rozróżnia świeczki pod kątem wolumenu. I tak te pogrubione na środku wykresu to te, którym towarzyszył ponadprzeciętny wolumen.
Natomiast z prawej strony świeczki już nieco węższe, ten wolumen tu jest mniejszy, a te już po lewej stronie bardzo cienkie, ale tam wcześniej nastąpiła zmiana kontraktu. Wcześniej mieliśmy ten marcowy kontrakt. I dalej ja powrócę już do standardowego, a dalej narzędzia do rysowania, również dużo różnych opcji, standardowe figury geometryczne, Fibonacci i tak dalej. One są podobne na różnych platformach. Obok ikonki powiększania i pomniejszania wykresu, natomiast ja to robię, przesuwając sobie tą poziomą linię czasu na wykresie, tak jest po prostu mi szybciej. Obok jest krzyżyk, można łatwiej podejrzeć sobie cenę, tudzież datę. Dalej data box, czyli takie podstawowe informacje. Z tego poziomu można się łatwiej dostać do niego. Pokazuje mi też wolumen na wykresie. I obok ten data series, który już widziałeś, a także okno wskaźników, bardzo dużo wbudowanych już wskaźników. Resztę można sobie doinstalować. Część znajdziesz w internecie. Polecam sobie poeksperymentować. No i na koniec okienko chart, czyli skustomizować sobie łatwo już to okno programu i globalnie wszystkie te ustawienia, między innymi siatki, także kolorów. Ja teraz może pokażę jakiś przykładowy wskaźnik, niech to będzie wolumen. Zmienię tylko kolor na troszkę jaśniejszy, żeby był łatwiej widoczny na tym ciemnym tle. I tak prezentuje się mniej więcej kontrakt terminowy z wolumenem. Łatwo też zapisywać wskaźniki i szablony, używając templates. Tu zapisałem sobie już ten szablonik i na innym wykresie również łatwo go wczytać, klikając prawym przyciskiem myszy na templates i załaduj ten szablon. To byłoby na tyle w tym wideo. Jeśli podobają Ci się tego typu krótkie nagrania, to daj znać mi w komentarzu oraz zostaw łapkę pod filmem, jak to mówią youtuberzy. Linki znajdziesz w opisie, a tymczasem do usłyszenia.